Szanowni Państwo, witam w moim autorskim programie Okiem Sterkowskiego na kanale Myśli Polskiej. Dzisiaj mam dla Państwa dwie historie. Dwie historie, które mówią o Polsce Anno Domini 2025 więcej niż wszystkie sondaże, wszystkie analizy i wszystkie eksperckie komentarze razem wzięte. Pierwsza o tym, jak dziennikarze radykalnego centrum traktują wolność słowa. A druga o tym, jak państwo polskie wydaje miliardy na coś, co może być największą mistyfikacją medyczną ostatniej dekady. Ale po kolei. Jak zwykle w Okiem Sterkowskiego bez owijania w bawełnę, bez jakichkolwiek dyplomatycznych uników i bez udawania, że wszystkie strony mają trochę racji. Bo nie mają. Zacznijmy od przykładu pani Agnieszki Gozdyry. Znają Państwo? No pewnie, że znają. To ta od radykalnego centrum i świętego spokoju. Otóż pani Gozdyra zaprosiła do swojego programu posła z Konfederacji, posła Mulawę. Zadała mu pytanie, a gdy ten zaczął odpowiadać, uciszyła go po pół zdaniu. Dlaczego? Bo chciał skrytykować ministra Sikorskiego. Nie będzie nawalanki politycznej, ryknęła Gozdyra w studio telewizji informacyjnej Polsat News podczas programu publicystycznego. Po tym, jak sama zadała pytanie. Proszę Państwa, czy to jest jeszcze dziennikarstwo, czy raczej przedstawienie teatralne? Bo jeśli zapraszam gościa, zadaję mu pytanie, a potem nie pozwalam odpowiedzieć, to po co w ogóle go zapraszam? Dla dekoracji? Ale najlepsze jest co innego. Ta sama Gozdyra, która broni świętego spokoju przed krytyką Sikorskiego, miesiąc wcześniej stanęła, uwaga, w obronie szacunku dla urzędu prezydenta. Ukraiński dziennikarz nazwał prezydenta Nawrockiego pachanem. Gozdyra przerwała program, dała mu 3 szanse na ogarnięcie się. Mulawa szansy takiej nie dostał. Żadnej. Teraz pytanie do Państwa, nie do mnie. Czy w hierarchii radykalnego centrum minister jest ważniejszy od prezydenta, czy raczej chodzi o to, że Sikorski jest z naszych, a Nawrocki z tamtych? Gozdyra uwielbia opowiadać, że jest dziennikarzem od zadawania pytań, nie od wydawania ocen.
Piękne to słowa, szkoda tylko, że w praktyce wychodzi dokładnie na odwrót. Zadaje pytania, a potem sama decyduje, które odpowiedzi są dozwolone. Fundacja Kisiela złożyła skargę do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji i bardzo dobrze, bo jeśli pozwolimy na to, żeby prowadzący programy publicystyczne bawili się w cenzorów, to za chwilę każdy redaktor będzie sobie robił prywatny teatrzyk. Zapraszam pana posła, ale proszę mówić tylko to, co mi się podoba. A teraz uwaga, gdyby identyczną scenę odwalił jakiś dziennikarz w telewizji polskiej za czasów PiS, to Gozdyra pierwsza by krzyczała o cenzurze i łamaniu standardów dziennikarskich. No i co? Miałaby rację. Tak samo jak teraz mają rację ci, którzy mówią, pani redaktor, to jest niedopuszczalne. Bo standardy demokratyczne, drodzy państwo, nie mogą zależeć od tego, kto akurat rządzi i kto akurat dyktuje warunki w studio. Albo mamy wolność słowa dla wszystkich, także dla tych, których nie lubimy, albo nie mamy jej wcale. Pytanie tylko, czy Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji w ogóle się tym zajmie. Czy może powie, że to wewnętrzna sprawa redakcji. No, z tym to zobaczymy. A teraz druga historia. Ta naprawdę mrożąca krew w żyłach. Otóż złożyłem wniosek do Narodowego Funduszu Zdrowia o dane dotyczące autyzmu w Polsce i jaka odpowiedź przyszła? Gdyby minister finansów to zobaczył, to bym mu szczerze współczuł. Posłuchajcie, szanowni państwo, w 4 lata koszty leczenia autyzmu wzrosły o 321%. Liczba pacjentów o 130%. Ale to nie wszystko. W tym samym czasie urodzeń w Polsce spadło o 23%. Rozumiecie Państwo ten paradoks? Mniej dzieci się rodzi, a więcej dzieci ma autyzm. W 2020 roku na 1000 urodzonych dzieci 22 miało diagnozę autyzmu. Dzisiaj 57. Współczynnik wzrósł z 2 do prawie 6%. I teraz pytanie, znowu nie do mnie, do Państwa. Czy to realna epidemia, czy epidemia diagnozy? Bo możemy podejrzewać, tylko podejrzewać, że odkryliśmy w Polsce nowy rodzaj biznesu. Biznes na diagnozę na wszelki wypadek. Bez papierka nie ma dodatkowych godzin w szkole, bez papierka nie ma subwencji i bez papierka nie ma świadczeń. Dodatkowe pieniądze dla szkoły, dodatkowe godziny dla nauczycieli, dodatkowe świadczenia dla rodziców. Z papierkiem jest wszystko.
I nagle okazuje się, że dziecko, które kiedyś było po prostu nieśmiałe albo wolniej się rozwijało, dzisiaj ma spektrum autyzmu. I proszę bardzo, nie mówię, że problem nie istnieje. Oczywiście istnieje, ale czy naprawdę w kraju, gdzie rodzi się coraz mniej dzieci, mamy więc lawinowy wzrost zachorowań? Czy może ktoś tu odkrył, że na autyzmie można zarobić? A teraz najlepsze. Ile nas to kosztuje? 6 miliardów złotych rocznie około. Dzisiaj NFZ 246 milionów, subwencja oświatowa 4 miliardy 300 milionów, a świadczenia socjalne to około miliard. Ale to dopiero początek. Jeśli trend się utrzyma, to w 2030 roku będziemy płacić do 25 miliardów złotych. To tak jakby wziąć cały budżet Ministerstwa Sprawiedliwości albo wybudować 10 stadionów narodowych. To tak jakby to była 1/3 programu 800+. Jeśli to moda na autyzm, to powiem tak, najdroższa moda w historii Polski. Droższa niż zakup myśliwców F-35. A teraz pytanie, na które nie ja mam znowu odpowiadać, tylko Państwo sami sobie odpowiecie. Kto na tym zarabia? Dzieci, które rzeczywiście potrzebują pomocy? Czy może armia terapeutów, diagnostów i całego aparatu, który wyrósł wokół tego biznesu? Drugie pytanie, co będzie, gdy okaże się, że połowa tych diagnoz to nadgorliwość systemu? Kto wtedy powie rodzicom, przepraszamy, pomyliliśmy się? Trzecie, czy państwo polskie jest w stanie udźwignąć 20-25 miliardów rocznie na jeden rodzaj schorzenia? A co z innymi chorobami? A co z onkologią dziecięcą? A co z wadami serca? Kisielewski mawiał, że w Polsce wszystko jest u nas na opak. Że u nas najpierw coś się zepsuje, a potem próbujemy to naprawić. Z autyzmem jest podobnie. Najpierw pozwoliliśmy, żeby system wymknął się spod kontroli, żeby diagnoza stała się towarem, żeby na niepełnosprawności można było budować biznes. A teraz? Teraz płacimy rachunek i będziemy płacić coraz większy. No, chyba że ktoś w końcu zapyta, czy aby na pewno wszystkie te dzieci potrzebują tej diagnozy? Czy może po prostu potrzebują normalnego dzieciństwa? Z pozoru dwie historie, drodzy Państwo, pozornie różne, a jednak bardzo podobne. W pierwszej dziennikarka, która decyduje, co wolno mówić, a czego nie. I to w demokratycznej debacie. W drugiej system, który produkuje diagnozy na potęgę. I co? W obu przypadkach ktoś odkrył, że można robić na tym interes. Gozdyra na radykalnym centrum, które wcale radykalne nie jest, oraz system oświatowy i medyczny na dzieciach, które może wcale nie są chore. I w obu przypadkach mamy społeczeństwo. Pozwalamy na to, oglądamy Gozdyrę, która ucisza posłów, no i płacimy za diagnozy, które może wcale nie są potrzebne. Pytanie finalne i znowu nie do mnie, tylko do Państwa. Dokąd to wszystko zmierza? Kto w końcu powie dość? Bo jeśli my tego nie zrobimy, jeśli my nie powiemy dość, to nikt nie powie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.
Myśl Polska to ideowa praca i zaangażowanie wielu osób w redakcji. Zachęcamy Państwa do finansowego wsparcia naszej działalności. Można to zrobić tradycyjnie, wpłacając dowolną kwotę na konto Fundacji imienia Romana Dmowskiego lub stawiając nam symboliczną kawę przez portal Buy Coffee. Niezbędne linki znajdziecie Państwo w opisie filmu. Dziękujemy.